Dzisiaj w Sejmie odbędzie się debata na temat informacji Prezesa Rady Ministrów dotyczącej zmian w budżecie i niewykonania budżetu w roku dwa tysiące ósmym. Klub Prawa i Sprawiedliwości wystąpił o taką informację z prośbą również o debatę, ponieważ nie uzyskaliśmy do tej pory rzeczowej informacji Ministerstwa Finansów na temat ograniczeń finansowania poszczególnych resortów w dwa tysiące ósmym roku. Pod koniec dwa tysiące ósmego roku wiele resortów wykazywało brak środków na realizację zadań, które były zaplanowane i te zadania zostały potem przeniesione na rok bieżący do budżetu dwa tysiące dziewiątego. Chcemy wiedzieć, jakie skutki w budżecie dwa tysiące dziewiątego roku będą miały właśnie te zmiany, jakiej one są wysokości i wielkości i czego będą dotyczyły. Niestety jak do tej pory, do dzisiaj nie wpłynęły z ministerstwa żadne informacje na ten temat, żadna z komisji nie uzyskała rzeczowych wyjaśnień. Nie ma również odpowiedzi prezesa Rady Ministrów ani ministra finansów na pismo przewodniczącego klubu pana Przemysława Gosiewskiego, który zwrócił się z pytaniem o takie wyjaśnienia. W związku z powyższym Klub Prawa i Sprawiedliwości będzie składał wniosek o przesunięcie tej debaty do momentu, kiedy otrzymamy informację rzetelną, tak aby móc do tej debaty się przygotować. Jeżeli Prezydium Sejmu nie wyrazi zgody na przesunięcie debaty, będziemy musieli dyskutować, ale niestety ta dyskusja będzie musiała być oparta na tych informacjach, które udało nam się zebrać, na informacjach medialnych i pewnie na informacjach, które dzisiaj usłyszymy. Ale pytanie jest takie, czy one rzeczywiście będą rzeczowe i czy rzeczywiście na podstawie tego będzie można rozmawiać o budżecie roku dwa tysiące ósmego, ale przede wszystkim o budżecie roku dwa tysiące dziewiątego.